Czy na najwyższych ziemskich szczytach górskich przyspieszenie grawitacyjne jest większe czy mniejsze niż na poziomie morza? Dla celów oszacowania przyjmij, że Ziemia jest idealną, jednorodną, nieobracającą się kulą, a na tej kuli stoi mała, jednorodna kula o gęstości ρ równej trzy gramy na centymetr sześcienny, odpowiadająca górze. Jeśli odpowiedź zależy od wysokości góry, to znaczy od średnicy kuli, którą traktujemy jako przybliżenie góry, podaj, dla jakich wielkości to przyspieszenie jest większe, a dla jakich mniejsze niż przyspieszenie na powierzchni Ziemi. Rozważ tylko góry nie większe niż Mount Everest. Jeśli potrzebne Ci są wartości liczbowe parametrów dotyczących Ziemi lub wysokości Mount Everestu, to wyszukaj je w dostępnych Ci źródłach. Standardowo zacznijmy zadanie od rysunku. Narysujemy sobie Ziemię i na niej znajdującą się kulę reprezentującą górę. Ziemia ma promień R Ziemi, natomiast kula reprezentująca górę będzie miała promień małe r. I teraz pytają nas o przyspieszenie grawitacyjne. Fajnie byłoby znać wzór na przyspieszenie grawitacyjne. Możemy go wywnioskować, przyrównując sobie dwa wzorki na siłę grawitacji. W pobliżu Ziemi możemy stosować wzór F to się równa M G. Natomiast w większych skalach, na przykład oddziaływanie Słońca i Księżyca, stosujemy wzór Newtona, który zawiera stałą grawitacyjną, iloczyn mas i kwadrat odległości. Natomiast ten sam wzór możemy zastosować również na powierzchni Ziemi. Wtedy jedną masą oddziałującą będzie nasze ciało, które znajduje się na, się na powierzchni Ziemi, drugą masą będzie masa Ziemi, a odległość między ciałem a środkiem Ziemi no to jest oczywiście R Z. Czyli na powierzchni Ziemi mamy dwa wzorki, które możemy stosować. Teraz jeżeli je do siebie przyrównamy, one muszą dawać te same wyniki, no to okaże się, że wzór na G to jest G razy masa Ziemi, masa kuli, podzielić na R Ziemi, R promień kuli, na której się znajdujemy. To pokazuje, że do naszych obliczeń będziemy potrzebowali wprowadzić masę Ziemi oraz masę góry. No i teraz czysta logika i szybkie rzucenie okiem na ten wzór od razu nam podpowiada najbardziej intuicyjną odpowiedź, że im dalej oddalimy się od Ziemi, tym mniejsza jest grawitacja. Odległość od środka Ziemi rośnie, więc przyspieszenie grawitacyjne maleje. Więc odpowiedź na to zadanie mogłaby się wydawać oczywista. Ale jeśli pomyślimy odrobinkę dłużej, to zwrócimy uwagę, że jeżeli staniemy w tym punkcie, no to rzeczywiście przyspieszenie grawitacyjne od Ziemi nam zmaleje w porównaniu z sytuacją, kiedy staliśmy na przykład w tym miejscu, ale pojawi się oddziaływanie grawitacyjne z górą, które będzie nas dodatkowo dociskało do Ziemi. Więc mamy dwa efekty, które się zwalczają. Z jednej strony oddalamy się od środka Ziemi i to zmniejsza nam grawitację, ale z drugiej strony mamy pod sobą coraz to większą górę, która coraz bardziej nas przyciąga. No i pytanie, który z tych efektów wygra? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, Zapiszmy sobie przyspieszenie grawitacyjne na szczycie góry jako suma dwóch przyspieszeń grawitacyjnych. Przyspieszenia grawitacyjnego pochodzącego od Ziemi w tym miejscu oraz przyspieszenia grawitacyjnego pochodzącego od góry również w tym miejscu. W przypadku Ziemi sprawa ma się prosto. Wystarczy drobna modyfikacja tego wzoru, no bo teraz już nie znajdujemy się na powierzchni Ziemi, czyli w odległości R Z środka Ziemi, tylko w odległości R Z dodać dwa R, czyli dodać średnica kuli. Ten wzór może nie, wyglą- nie wyglądać najładniej, ale ponieważ poprosili nas, żebyśmy rozważyli tylko i wyłącznie góry o promieniu znacznie mniejszym od promienia Ziemi, Mount Everest ma osiem kilometrów wysokości, czyli odpowiadająca mu kula miałaby cztery kilometry promienia. Promień Ziemi to jest sześć tysięcy trzysta kilometrów, więc myślę, że na spokojnie możemy przyjąć, że R małe jest znacznie, znacznie mniejsze od promienia Ziemi. A dzięki temu, że tak sobie przyjmiemy, to możemy zastosować przybliżenie Bernoulliego. W prostszy sposób zapisać ten wzór na G jeden. Żeby to zrobić, wyciągnijmy sobie R Z przed nawias, czyli mamy G M Z podzielić na R Z do kwadratu i to, co nam zostaje pod pierwiastkiem, to jest jeden dodać dwa R podzielić na R Z w nawiasie do kwadratu. Innymi słowy, mógłbym to przepisać jako G M Z podzielić na R Z do kwadratu, to jest przyspieszenie grawitacyjne na powierzchni Ziemi, to którego wartość świetnie znamy, nie musimy nawet tego nigdzie sprawdzać. Natomiast ten nawias mógłby być zapisany jako jeden minus dwa w nawiasie do potęgi minus drugiej, no bo ten kwadrat był w mianowniku. No i teraz możemy zastosować przybliżenie Bernoulliego, ponieważ iloraz promienia góry i promienia Ziemi jest oczywiście szalenie mały. To wyrażenie nam się sprowadzi do G razy jeden minus dwa razy dwa R podzielić na R Z. Jeszcze tylko wymnożę te dwójki i już mamy sprawę załatwioną z przyspieszeniem Ziemi. Z przyspieszeniem góry będzie nieco ciężej, ponieważ masa góry nie jest dana bezpośrednio. Przyspieszenie góry możemy zapisać korzystając dokładnie tego samego wzoru, czyli z tego wzorku, tylko że zamiast masy Ziemi piszemy masę góry, a zamiast promienia Ziemi piszemy promień góry. Jasna sprawa. Tylko problem jest taki, że ta masa góry jest nieznana. No ale znamy jej gęstość, więc masę góry moglibyśmy zapisać jako gęstość razy objętość. No a objętość góry no to jest nic innego jak cztery trzecie pi r do potęgi trzeciej. Wstawiając teraz tą masę góry do wzorku na G dwa, dostajemy i zostanie nam człon liniowo zależny od promienia. Przyspieszenie grawitacyjne na szczycie góry, tak jak sobie już wcześniej powiedzieliśmy, możemy zapisać jako G jeden plus G dwa, czyli wychodzi na to, że przyspieszenie na szczycie góry będzie równe przyspieszeniu na powierzchni Ziemi, na poziomie morza, dodać człon liniowo zależny od promienia góry, przemnożony przez cztery trzecie pi rho duże G odjąć cztery przyspieszenia grawitacyjne Ziemi na powierzchni Ziemi podzielić na R Ziemi. Dobrze. I widać teraz, że wszystko będzie zależało od tego członu. Czy przyspieszenie grawitacyjne na, na szczycie góry będzie większe czy mniejsze niż na Ziemi. Jeżeli ten człon wyjdzie dodatni, to to przyspieszenie będzie większe. Jeżeli wyjdzie ujemne, to będzie mniejsze. Pierwsza część cztery to jest cztery trzecie razy trzy czternaście razy trzy tysiące kilogramów na metr sześcienny i stała grawitacyjna to jest sześć sześćdziesiąt siedem razy dziesięć do potęgi minus jedenaście. Newton razy metr kwadrat podzielić na kilogram kwadrat. Dobrze. Wychodzi nam jeden przecinek dwadzieścia siedem razy dziesięć do potęgi minus szóstej. To będzie jeden podzielić na sekundę kwadrat. Dobrze. Drugi człon to jest cztery g podzielić na... To się równa cztery razy. Tutaj możemy być odrobinkę dokładniejsi. To dziewięć osiemdziesiąt jeden metra na sekundę kwadrat. Podzielić na promień Ziemi, czyli sześć tysięcy trzysta siedemdziesiąt kilometrów. I to nam daje sześć przecinek siedemnaście razy dziesięć do potęgi minus szóstej. jeden na sekundę kwadrat. Widać, że ten drugi człon, ujemny człon, jest zdecydowanie większy od członu dodatniego. Także wzór na przyspieszenie grawitacyjne na szczycie góry to jest właśnie to przyspieszenie grawitacyjne na powierzchni Ziemi, odjąć R razy, i co nam tutaj wychodzi? Około cztery przecinek dziewięć razy dziesięć do minus szóstej, jeden na sekundę kwadrat. Czyli im większa będzie góra, tym mniejsze będzie przyspieszenie grawitacyjne. Zatem ta nasza pierwotna intuicja, że na szczycie góry przyspieszenie grawitacyjne powinno być mniejsze, była poprawna. Ale była poprawna tylko dlatego, że gęstość góry przyjęliśmy równą trzy tysiące kilogramów na metr sześcienny. Gdybyśmy przyjęli jako gęstość góry wartość około pięć razy większą, no to już by tak nie było. Natomiast w rzeczywistości ciężko jest spotkać góry o gęstości piętnastu tysięcy kilogramów na metr sześcienny. Także ostatecznie na szczycie Mount Everestu panuje mniejsze przyspieszenie grawitacyjne niż na poziomie morza. Dziękuję bardzo.